Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór.
Cieszę się, że spotkaliśmy się tutaj. Chciałem jednak, zanim rozpoczniemy, parę słów. Moje możliwości są prawie nieograniczone. O tym wiecie. Niemniej <clears throat> kosztuje mnie to wiele zdrowia, wysiłku i pracy. A więc nie jestem tani. Będę was prosił o zachowanie spokoju, ciszy, kiedy się koncentruję, bo wtedy musi być cisza, bo jeśli nie będzie tej ciszy, to nie będzie efektów za wasze pieniądze, które nie podlegają zwrotowi. Czy to jest zrozumiałe?
Tak. Tak.
Ja zrozumiałem.
Poproszę was o skupienie. <clears throat> Kto tu naniósł tych talerzy tyle? Kto pierwszy?
Może ja?
Słucham.
Ja od dzieciństwa byłem zawsze za wojskiem bardzo. Chciałbym z Napoleonem się skontaktować, o ile to by było możliwe.
Powiedziałem, że wszystko jest możliwe, ale wszystko kosztuje.
To ja mam
Napoleon, 5 baniek.
5? No dobrze.
Jest pan przygotowany?
Tak.
Przekładziemy ręce na stole. Tak, żeby się wewnętrzne palce waszych rąk zetknęły z wewnętrznymi palcami. Niech pan zabierze tę pomponetkę i się pomału zaczynamy koncentrować. Oczywiście wy mniej, ja najbardziej. Cesarzu, wzywam cię, wodzu, znany z tylu książek, przyjdź tu do nas. Napoleonu! Czekamy! Jest już coraz bliżej, coraz bliżej, czuję go. Przyjdź tu!
Tu Napoleon. O co chodzi?
Wasza cesarska mość, <clears throat> jestem zaszczycony, że mogę poznać, zawsze marzę.
Do rzeczy.
Znaczy, czy mógłbym prosić o jakieś życzenia?
Imię.
Grzegorz.
Wszystkiego dobrego.
A moja żona nie mogła przyjechać, ja w jej imieniu też chciałbym prosić o życzenia dla niej.
Jak na imię?
Monika.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Był?
Tak, tak, był, ale strasznie krótko.
Przecież to jest ściąganie stamtąd. Za te pieniądze. Kto następny?
Mistrzu, chciałbym się dowiedzieć, gdzie jest teraz moja żona i co robi. Nie dlatego, żebym się bardzo o nią denerwował, ale no, ciągle siedziała w domu i dzisiaj wracam, a jej nie ma, a sam nie mogę lodówki znaleźć.
Rozumiem. Czy ma pan przy sobie jakąkolwiek rzecz należącą do żony? Bez tego będzie bardzo trudno.
Mam.
O, świetnie.
Przewidziałem.
9 milionów. Ale widzę, że panu zależy.
Tak.
Proszę teraz o ciszę. Jest, jest, jest. Już wiem. Pana żona w tej chwili śpi. Kto następny?
Może ja.
Słucham.
Ja chciałbym porozmawiać z Marią Curie Skłodowską.
Z kim?
Maria Curie.
To słynna polska uczona.
No wiem, wiem. Ta od żarówki. <clears throat> Kładziemy ręce na stole i koncentrujemy się. Niech pan mnie nie dotyka.
Przepraszam.
Mario! Czy słyszycie?
Ja słyszę.
Stół skrzypi.
Tak.
Proszę o spokój. Mario! Curio! Jesteś tu potrzebną.
Człowiek chce z tobą rozmawiać, Mario. Wiem, że mnie słyszysz. Wzywam cię tu.
Dobry wieczór. Czy kto mnie wołał?
To ja.
Czego chciałeś?
Chciałem zapytać, co pani teraz robi?
Wczoraj wynalazłam radio.
Rad.
Rad. Wczoraj wynalazłam po angielsku szczur. Jestem naukowcem i pracuję bez przerwy.
Tak myślałem właśnie, że cały czas pani pracuje.
Jestem bardzo blisko wynalezienia czegoś nowego. Myślę, że to będzie polon i wszystko jasne. Chyba muszę odejść, bo retorta mi się przelewa.
To było wyjątkowo wyczerpujące. Do tych 6 milionów będzie pan musiał dołożyć jeszcze 2.
Dziękuję bardzo.
No cóż, nie spodziewałem się tak trudnego seansu, ale zdecydowany jestem spełnić wszystkie wasze prośby. Kto teraz?
Chciałem się dowiedzieć, ile będzie jutro kosztował dolar.
No, proszę pana, tego się nie spodziewałem. To jest wyjątkowo trudna sprawa. To będzie pana kosztowało 12 baniek.
Ale ja
Ile pan chce rozmienić?
właśnie chciałem 10 kół wymienić.
No to myślę, że się kalkuluje, no, jeśli pan będzie znał kurs, prawda?
To wtedy jak 12, to wyjdę na 0.
Proszę pana.
Nie, to dobrze. To ja chcę wiedzieć, jaki będzie.
Kurs dolara jutro.
Tak.
Halo, Wiktor? Jak papier jutro będzie? Bez puczu? No. Przedzwonię. Jutro skacze niewiele, gdzieś tak 20-25 zł.
Dziękuję.
A ja wam dziękuję. Jestem straszliwie wyczerpany. Muszę udać się na spoczynek. Proszę nie zapomnieć. <clears throat> W przedpokoju pieniądze do puszki.